Okej, jest godzina jedenasta czterdzieści pięć, wtorek, czyli w sam raz, żeby zacząć podróż na gamescom dwa tysiące piętnaście. Dobry. Hej, Arash.
Dobry.
Co tu masz?
A to wiesz co, chowałem sobie, wiesz?
No ja też będę drukował zaraz.
Co ty mnie już filmujesz, draniu?
Nie, tak sobie bawię się. Kawę sobie zrobię. Cześć, Gambri.
Cześć.
Kawa, kawa, kawa.
Właśnie mi się przypomniało, że kiedyś robiłem już relację z Gamescoma.
Jaką robiłeś relację z Gamescom?
Na mieście już jest jakiś kantor.
Czy kantor jest w pobliżu? Znaczy na lotnisku są oczywiście, można wymienić walutę.
Tak, ale będą w chuj kiepskie przeliczniki.
Dobra, co by nam się przydało? Okej, wejściówka na Gamescom przyda się.
Aha.
Są statystyki, można sobie do nich się dobrać. Okej. O, fajnie to wyglądało. Tak Arash zamierza słuchać muzyki w samolocie.
Tak jest, to jest moja ulubiona forma słuchania muzyki. Ja zawsze słucham na głośnym, yy, na, na głośniku w autobusie.
A najlepsze jest to, że jeszcze narzekasz na jakość.
To jest... No właśnie.
Wstydź się.
Wstydź się.
Dobra, czyli co, zostało nam ile do wyjazdu? Zostało nam pół godziny do wyjazdu, więc wypadałoby się spakować.
Nie.
Zacznijmy od tego, że potrzebujemy pokrowca. Pokrowiec.
Zacznijmy od tego.
I zobaczymy, co w tym pokrowcu już jest. Taśma klejąca mogłaby się przydać, ale powiedzmy, że nie będziemy jej brali. To jest dla chłopaków, zostawiamy.
Będziemy zaklejać usta taśmą.
Jezus, jaki dźwięk. O Boże! Kamera.
Akcja.
Przyda się. U, nie ma baterii. Bateria.
O.
I druga bateria. sto procent, sto procent. Karty są. Są. Najważniejszy element, który wczoraj, po który wczoraj Kuba specjalnie przyjechał do mnie do domu samochodem, czyli zaślepka.
Wspaniale. Pycha.
To do torby. Bierzemy dwa mikrofony. Czy trochę się poplątało. Mm.
Co tu się dzieje? To mikrofon jest i wciśnie się go tutaj.
A nie bierzemy tego lepszego?
Bierzemy dwa mikrofony i ten mikrofon. On nie jest wcale lepszy.
To jaki mikrofon nam zostaje?
Taki sam, leży chyba za moim monitorem.
A, dobra, dobra.
Dobra.
I mikroporty.
Pakuję tutaj jeden laptop do mojej torby.
No dobra, laptop. Mikroporty. Baterie w ogóle. No, dwie kreski ujdą. Powiedzmy. Weźmiemy sobie zapasowe baterie jeszcze. Notatnik.
Tak, najważniejsze są, najważniejsze są notatniczki podpisane.
Papier. Klasycznie. Czyli po część sprzętu trzeba się udać do jaskini. Mikroport numer dwa. Jedna kreska. To się nie godzi. Cały pakiet mikroportów.
Widziałeś nowy teaser zwiastunu e, nowego trybu do Battlefronta?
<laughs> Teaser zwiastunu. Gdzieś nowy teaser zwiastunu.
Nazywa się Fighter Squadron.
Coś tam widziałem. Znaczy... No...
A spierdaj, Jordan.
Nie, jak, jak wyjdzie, to zagram, nie.
<laughs>
Kabel. Coś jeszcze, co miałem w głowie. Słuchawki to wiadomo, to się weźmie.
Pada weźmie.
Pada weźmie. Pada, żeby można...
Jakby, jakby brakowało im.
Jakby im brakowało w hotelu, nie? Bo normalnie jest suszarka, ręczniki, kontrolery do Xboxa.
Aha. Tak.
Dobra, to ja spakuję swój komputer. Odkryję, co jest w plecaku na mój komputer. O, ładowarka do baterii, to moja prywatna. Ty, przyda się.
Czyli Gra o Tron jest teraz w piątym epizodzie, a Borderlands w trzecim.
Ale to nie jest bez sensu, bo przecież gra z punktu widzenia biznesowego, no to przecież gra o Tron.
No, z tym naszym pakowaniem na targi jest taka zabawna rzecz, że praktycznie za każdym razem jak się pakujemy, to bierzemy te same rzeczy, ale i tak zawsze jest takie napięcie, że może czegoś zapomnimy. I już jest właściwie co roku pojawia się jakaś rzecz, której zapominamy i przypominamy sobie o niej w ostatnim momencie, więc teraz już jest łatwiej sobie to jakoś posegregować w głowie i o niczym nie zapomnieć. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomnieliśmy. Pendrive'a nawet mam, na którym nic nie ma. Ty, właśnie, wiem! Wiem o tym, zapomniałem! Nie mamy asetów do montowania.
Zapraszam na poradnik Mateusza Raszkiewicza, jak prosto wyciąć akredytację. Proszę bardzo. Tu mamy linię. I wzdłuż tej linii wycinamy. To bardzo proste. O. Proszę. Ustawiamy karteczkę tak, jak nam jest wygodnie. Tak jest. O, właśnie. I teraz I raz.
Ja teraz zrobię taką małą incepcję i zasnapuję ten moment.
I trzy. Ja ci zrobię incepcję, ja ci zrobię Snapchata. No i proszę bardzo. Pięknie wycięta akredytacja. E, no.
Dobra.
Okej, jesteśmy w kontakcie.
No, No na razie. Araż, dasz radę? Jesteś?
Jestem.
Cześć, U V. Hej, cześć. No i dobrze, udało się przejść już przez bramkę i właściwie to dziwię się, że to są już czwarte targi Gamescom, na które jadę i szóste targi, na które w ogóle jadę. E, przypomniało mi się ostatnio, jak wyglądały moje pierwsze targi, czyli w dwa tysiące dwunastym roku właśnie Gamescom. Myślałem, żeby wam to pokazać, ale nie wiem, czy jesteście na to gotowi. Powiedzmy, że jesteście na to gotowi. Nie jest tak jakoś super, jak mogło się by, by się wydawać, ale jak już się trochę, powiedzmy, zmieni jakieś wymagania swoje. Arasz, jak się czujesz, sylwetko ty moja czarna, przed swoimi pierwszymi targami?
Jestem jak czarna sylwetka, która znika i pojawia się tam, gdzie nikt się tego nie spodziewa. Ale czuję się bardzo dobrze.
Czyli tak się właśnie... Bardzo, bardzo dobrze.
Wspaniale. dziewięćdziesiąt osiem procent przerażenia, nie, fu, inaczej, dziewięćdziesiąt osiem procent podekscytowania, dwa procent przerażenia, albo zupełnie na odwrót. To,
Arasz, przynajmniej jak zginiemy, to nasza rodzina dostanie duże odszkodowanie.
to mnie bardzo cieszy.
Mnie też.
Najedź teraz jeszcze na to, żeby numer, numer.
Najechałem! Niestety skończyła mi się bateria do kamery, ale od czego ma się drugą? Po to nosimy tak dużo kamer. Trafił mi się niewiarygodny luksus, mam obok siebie wolne miejsce, co się nie zdarza często. Oprócz tego co? Arasz pierwszy raz Leci samolotem. Jest bardzo zadowolony z tego, co mówił. No i ogólnie to jest nasz właśnie pierwszy lot z Krakowa do Berlina, później jeszcze z Berlina lecimy do Kolonii, a dalej zobaczymy. Hmm, Trent Reznor dla relaksu. Trochę nami potrzęsło.
W ogóle miałem, miałem po prostu, kurczę, taki ubaw.
Były, były wrażenia? W ogóle. Nie zauważyłeś. Zwróciłeś...
Ja się czułem jak na roller, roller coasterze.
Aha, albo czułeś się jak taki główny bohater filmu akcji.
Nie, nie czułem się jak główny bohater filmu akcji. Jakbym się czuł jak główny bohater filmu akcji, kiedy bym e, rozwalił szwadron terrorystów, e, który porwał samochód, ale, samolot, ale tak to nie.
Nie czułeś. A, nie zawsze jest tak ekscytująco.
Nie, wrażenia po pierwszym locie jak najbardziej pod, no, pozytywne.
Idziemy teraz na kolejny lot, tym razem do Kolonii, czyli tam, gdzie mamy być. Arash się na mnie podejrzliwie patrzy, zerka spod łba. I szczerze mówiąc, to już mi się nie chce. Zawsze mi się najbardziej chce po prostu iść na targi i robić jakieś materiały, niż na nie jechać. Ale
Jak ten człowiek marudzi, ja pierdzielę, jak ten człowiek marudzi.
ja wcale nie, wcale nie marudzę. Jestem bardzo zadowolony.
W sensie wcześniej oddawałam walizkę, a teraz?
Hej Mariusz.
Schließen Sie jetzt auch bitte Ihre Sicherheitsgurte, verfolgen Sie auch erreicht haben. Einen schönen Aufenthalt hier oder eine schnelle und sichere Weiterreise.
No to jesteśmy w Kolonii, czyli w mieście, w którym odbywają się targi Gamescom, więc teoretycznie wszystko fajnie, tylko że w tym roku okazuje się, że wcale to nie jest nasz e, ostatni cel podróży, dlatego że mieszkamy w Leverkusen, czyli w innym mieście niż Kolonia. Co prawda położonym dość niedaleko, szczególnie że jest tutaj połączenie taką bardzo szybką kolejką, ale tak czy siak musimy się od Gamescomu znowu na chwilę oddalić, także no idziemy. Cześć Arasz, bagaże?
Cześć. Bagaże, no. Ciekawe, czy mi wyjedzie.
Wyjedzie. No wiem, ostatnio miałem dokładnie to samo. Idziemy.
Idziemy.
Oho, zaczyna się.
Dworzec wygląda bardzo jak ten we Wrocławiu.
Aha. Jesteśmy właśnie na dworcu y, głównym w Kolonii, z którego ma odjechać pociąg do Leverkusen i nie pytajcie, jak to zrobiliśmy, że stoimy tutaj w osiem osób i nam ten pociąg uciekł. Nie zauważyliśmy, no w każdym razie czekamy na następny. O, a tu są właśnie targi. No dobrze, dojechaliśmy do tego naszego hotelu w Leverkusen. Arash nie jest ze mną, dlatego że Arash poszedł z Ufałem na kolację organizowaną przez firmę Cenega. W sumie takie kolacje są często obecne na przykład na E trzy albo na Gamescomie, organizowane przez różne polskie firmy, gdzie można się spotkać z kimś, poznać kogoś. Przychodzą tam też przedstawiciele innych mediów, więc można oczywiście sobie pogadać. Ja nie poszedłem, bo mam robotę, a nie to co Arash. Także podróż była krótka, udana. Niewiele wam pokazałem z, właśnie z tego powodu, że była krótka, ale też z tego, że mi się bateria <laughs> wyładowała w kamerze, więc nie mogłem wam dużo pokazywać, ale mam nadzieję, że już pierwszego dnia targów będę miał szansę wam zaprezentować razem z Araszem to, jak faktycznie wyglądają kulisy tego typu pracy, jak powstają materiały i jak w ogóle mamy to wszystko zorganizowane tutaj. Więc dzięki i do zobaczenia.